Cześć, tu DywidendowyKorpoSzczur, Twój przewodnik po świecie finansów, inwestowania i uciekania z korpo w kierunku wolności finansowej. Jeśli chcesz, by Twoje pieniądze pracowały ciężej niż Ty w poniedziałek, to świetnie trafiłeś. Dzisiaj zróbmy tak, żeby Twoje oszczędności przestały się nudzić na koncie i zaczęły zarabiać na siebie. W końcu każdy grosz ma ambicje. Klikaj suba, ja zapraszam na krótki dżingiel i lecimy z tematem. Przejdźmy teraz szybko przez założenia serii, tak abyście wiedzieli, dlaczego taki film zdecydowałem się stworzyć i dlaczego akurat w takiej tematyce. W tej serii chciałbym Wam przedstawić po kolei spółki wchodzące w WIG dwadzieścia. Będziemy sobie mówić z grubsza o wynikach poszczególnych spółek, postaram się przedstawić Wam ich historię, w skrócie oczywiście, oraz w miarę możliwości, jeśli dostępność materiałów na to pozwoli, postaram Wam się przedstawić strategię spółek na najbliższe lata. Oczywiście będziemy używać czasami danych z kilku lat, czasem tylko będziemy porównywać wyniki do lat poprzednich. Chciałbym zaznaczyć, iż nie jest to główne założenie serii. Założeniem głównym serii jest sprawić, abyście zapytani przez randomową osobę na ulicy byli w stanie powiedzieć, jakie mamy w Polsce największe spółki z WIG dwadzieścia i czym one się zajmują. Myślę, że taka wiedza z czasem może zaowocować poznaniem ciekawych osób oraz może być początkiem ciekawych, nowych znajomości w tematyce finansów. Kto wie, może przypadkiem poznacie swojego przyszłego współpracownika, bądź też współzałożyciela przyszłej firmy walczącej o wejście na WIG dwadzieścia. Tego Wam życzę. A teraz przejdźmy już do tego tematu odcinka. Santander Bank Polska. Dawniej Bank Zachodni bądź Bank Zachodni W B K. Bank uniwersalny z siedzibą w Warszawie. Trzeci bank w Polsce pod względem wartości aktywów i trzeci pod względem liczby placówek. Od dwa tysiące jedenastego roku należy do hiszpańskiej grupy Santander. Od listopada dwa tysiące szesnastego jego prezesem jest Michał Gajewski. Santander Bank Polska to jedna z największych prywatnych instytucji finansowych w Polsce, osiągająca stabilne i rekordowe wyniki finansowe, na przykład rekordowy zysk za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Mimo rezerw związanych z kredytami frankowymi, bank z sukcesem rozwija się dzięki innowacyjnym technologiom, silnej kapitałowo pozycji oraz współpracy z ogólnoświatową grupą Santander i austriacką Erste Group.
Planowana dalsza restrukturyzacja właścicielska i strategia rozwoju sprzyjały umocnieniu pozycji rynkowej w segmencie bankowości detalicznej i korporacyjnej. Tak jak już wspomniałem, Santander Bank Polska, wcześniej znany jako Bank Zachodni W B K, powstał w dwa tysiące pierwszym roku w wyniku połączenia Banku Zachodniego i Wielkopolskiego Banku Kredytowego. Od dwa tysiące jedenastego roku bank należy do międzynarodowej grupy Santander. W dwa tysiące trzynastym roku, po fuzji z Kredyt Bankiem, stał się trzecim co do wielkości bankiem w Polsce pod względem aktywów i liczby placówek. Pięć lat później, w dwa tysiące osiemnastym roku, zmienił nazwę na Santander Bank Polska i przeniósł swoją główną siedzibę do Warszawy. Na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Santander Bank Polska zatrudniał około jedenaście tysięcy czterystu pracowników. Dysponował siecią trzystu sześćdziesięciu dziewięciu oddziałów własnych oraz czterystu dwudziestoma jednymi placówkami partnerskimi, a wartość jego aktywów wynosiła około dwieście siedemdziesiąt sześć miliardów złotych. Bank obsługuje ponad siedem i pół miliona klientów, będąc jednym z liderów rynku w obszarze bankowości mobilnej i cyfrowej. Oferta banku obejmuje szeroki zakres usług finansowych, w tym konta osobiste, firmowe, kredyty, leasingi, faktoringi, fundusze inwestycyjne, ubezpieczenia oraz usługi brokerskie. Misją banku jest wspieranie klientów indywidualnych i biznesowych poprzez prostotę, rzetelność i orientację na potrzeby klienta, zgodnie z hasłem przyjazny, rzetelny dla Ciebie. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Grupa Santander sprzedała czterdzieści dziewięć procent akcji Santander Bank Polska austriackiej Erste Group za około sześć przecinek osiem miliarda euro. Tym samym udział kapitałowy hiszpańskiej grupy macierzystej zmniejszył się do około trzynastu procent. Transakcja ta ma na celu zacieśnienie międzynarodowej współpracy oraz zapewnienie wsparcia klientom na nowych rynkach. No to tak. Santander Bank Polska posiada trzysta dziewięć oddziałów własnych, dwa stanowiska zewnętrzne i jedenaście stref Santander jako wyspy akwizycyjne. Natomiast Santander Consumer Bank posiada trzydzieści trzy placówki własne. Co do zatrudnienia, Santander Bank Polska zatrudnia około dziesięć tysięcy osób, natomiast Santander Consumer Bank zatrudnia tysiąc trzysta osób. Co do klientów, to Santander Bank Polska ma ich sześć milionów, natomiast Consumer Bank posiada ich jeden przecinek cztery miliona. Można tutaj również wyróżnić klientów cyfrowych, których to Consumer Bank posiada siedemset dwa tysiące, natomiast Santander Bank Polska posiada ich aż trzy przecinek osiem miliona. Kredyt brutto, liczba kredytów wzrosła o osiem procent rok do roku i osiągnęła sto osiemdziesiąt dwa miliardy, co daje dwanaście przecinek osiem procent udziału w rynku.
Oczywiście na dzień trzydziestego pierwszego trzeciego dwa tysiące dwudziestego piątego. Depozyty wyniosły dwieście trzydzieści siedem miliardów i zwiększyły się o trzynaście procent rok do roku, co pozwoliło na jedenaście przecinek dwa procent udziału w rynku. Tak, żeby Wam to zobrazować najprościej jak się da, gdyż przypominam, iż seria powinna mieć charakter głównie edukacyjny, to to jest tak, jakby średnio co dziesiąty kredyt, jaki jest udzielany, oraz co dziesiąty depozyt, czyli lokaty, rachunki oszczędnościowe, lokaty terminowe, jakie ludzie posiadają w Polsce, są właśnie w banku Santander. Oczywiście, tak jak mówię, jest to bardzo, ale to bardzo uproszczone zobrazowanie, ale myślę, że na początek takie Wam wystarczy. Fundusze klientów wyniosły dwieście sześćdziesiąt dwa miliardy i wzrosły one o trzynaście procent rok do roku. Całkiem ładny wynik, trzeba przyznać. Co do aktywów, to wzrosły one o dwanaście procent rok do roku, osiągając dwieście sześćdziesiąt dwa miliardy złotych. No dobra, a teraz kolejne wyniki i dobre informacje dla osób, które zastanawiają się nad zakupem akcji tej spółki. Wyniki z tytułu odsetek wzrosły o sześć procent rok do roku i wyniosły trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt osiem milionów złotych. Wyniki z tytułu prowizji wzrosły o trzy procent rok do roku i wyniosły siedemset czterdzieści osiem, a dochody ogółem wzrosły o siedem procent rok do roku i uplasowały się na poziomie czterech tysięcy czterystu trzydziestu trzech milionów złotych. No i teraz zysk netto. jedenaście procent wzrostu rok do roku. No chyba każdy inwestor chciałby widzieć takie wyniki, niezależnie od tego, o jakiej spółce mówimy. Zysk netto wyniósł tysiąc siedemset trzydzieści cztery miliony złotych. A dla tych, których to jeszcze nie przekonuje, że spółka ma dobre wyniki, no to popatrzmy sobie na kolejne tabele. No i tak, mamy kilka dodatkowych informacji oraz kilka informacji, które już widzieliście na poprzednich slajdach. Wyniki z tytułu odsetek i prowizji. Widzimy wzrost w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku o sześć procent i wyniosły cztery tysiące trzysta czterdzieści sześć milionów złotych. I teraz tak, obstawiam, że połowa z Was, jeśli słuchała uważnie, to stwierdzi hola hola, ale przecież przed chwilą podawałeś, że wynik z tytułu odsetek to było trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt osiem milionów złotych. I macie stuprocentową rację, te kwoty są różne. A to dlatego, że w tej tabelce teraz mamy zsumowane wyniki z tytułu odsetek i prowizji w jedno, a tam mieliśmy rozbite na dwie osobne. No a teraz wróćmy do naszej tabelki. Dochody wzrosły o siedem procent, zysk wzrósł o jedenaście procent, co już też udało nam się powiedzieć. Ale waszą uwagę z pewnością przykuło to minus pięćdziesiąt dziewięć procent w kosztach ryzyka prawnego kredytów hipotecznych w walutach obcych. No i teraz pytanie w waszej głowie powinno być jedno. Co to kurde jest? A czy ktoś w rodzinie ma jakiegoś frankowicza? Czyli ludzi, którzy kiedyś wzięli kredyt we frankach szwajcarskich?
No to bank się teraz musi trochę zabezpieczać cały czas, ale że Santander ma już dość sporo zrobione, to ten koszt powinien maleć coraz bardziej. No dobra, a tak już bardziej naukowo, ale do zrozumienia. Wysokość tych kosztów wynika z aktualizacji parametrów modelu oceny ryzyka, oczywiście prawnego, które dotyczą prognoz liczb spraw sądowych, spodziewanych kosztów programu ugód oraz aktualizacji szacowanych kosztów dosta-, dotyczących odsetek ustawowych, naliczanych za czas trwania sporu z klientem oczywiście. I spokojnie, spokojnie. Każdy bank to ma i będzie mieć. I zawsze to spotkacie, analizując sobie sprawozdania, czy też raporty bieżące banków. No dobra. A teraz efektywna stopa podatkowa. Co to jest i co to oznacza? Efektywna stopa podatkowa to proporcja między podatkiem dochodowym w rachunku wyników, to jest po uwzględnieniu odrocznego podatku dochodowego i innych korekt, a dochodem bilansowym przed opodatkowaniem, czyli wynikiem brutto. Jest to więc stosunkowo łatwy w kalkulacji i porównaniu wskaźnik, który informuje o rzeczywistej stawce opodatkowania dochodu w rozumieniu bilansowym. Portfel leasingowy. No jak sami widzicie, mamy tutaj bardzo ładne wzrosty, piętnaście przecinek siedem miliarda złotych, dziesięć procent rok do roku. Bardzo dobry kwartał pod względem finansowania zielonych inwestycji. Tutaj mamy trzydzieści trzy procent wzrostu rok do roku. Wartość inwestycji jest szacowana na dwieście piętnaście milionów złotych, a dynamika finansowa klientów z segmentu S M E to siedem procent rok do roku. Co do faktoringu, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku Santander Factoring był liderem rynku pod względem bilansu i zwiększył saldo o dwadzieścia procent rok do roku. Santander Factoring utrzymuje pierwszą pozycję w finansowaniu zobowiązań, dziewiętnaście procent wzrostu rok do roku i osiemnaście procent udziału w rynku. Po pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku polski rynek faktoringowy zanotował wzrost o osiem procent rok do roku, a Santander Factoring o szesnaście procent. Całkiem ładny wynik. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Santander Factoring zdobył trzecie miejsce w rankingu miesięcznika Forbes Diamenty Forbesa dwa tysiące dwudziestego piątego. Diamenty te przyznawane są firmom, które dynamicznie się rozwijają i mają stabilną sytuację finansową. Co do samej dywidendy, możecie sobie teraz zapauzować i przeczytać raport bieżący. Natomiast w skrócie ja Wam powiem tylko tyle, że wartość dywidendy przypadającej na jedną akcję serii wynosi czterdzieści sześć przecinek trzydzieści siedem złotego. Z dniem ustalenia prawa do dywidendy akurat w dwudziestym piątym roku był dzień trzynastego maja, a dniem wypłaty był dwudziestego maja. Jak sami widzicie, dywidenda stanowiła osiem przecinek osiemdziesiąt cztery procent. Całkiem ładny wynik, jeżeli chodzi o polskie G P W. Inwestowanie w Santander Bank Polska lub ogólnie w akcje grupy Santander może być atrakcyjne z kilku powodów, zarówno fundamentalnych, jak i strategicznych.
Przede wszystkim stabilne wyniki finansowe. Dla przykładu zysk netto w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pięć przecinek dwadzieścia jeden miliarda złotych, mimo trudnych warunków rynkowych i rezerw frankowych. Wysoka rentowność kapitału R O E na poziomie większym niż piętnaście procent, co oznacza dobre wykorzystanie kapitału akcjonariuszy. Regularny wzrost dochodu odsetkowego i prowizyjnego to główne źródła przychodu banku, więc jeżeli rosną, to z automatu możemy uznać, że wszystko jest w porządku. Wysoki współczynnik wypłacalności, okolice siedemnastu procent, zapewnia bezpieczeństwo. Przede wszystkim bank jest jednym z liderów cyfryzacji i bankowości mobilnej. Santander konsekwentnie inwestuje w technologie mobilne i cyfrowe, nowoczesne aplikacje, narzędzia A I, edukacja klientów. Tutaj też możemy zauważyć wzrost liczby użytkowników bankowości mobilnej o jedenaście procent rok do roku. Obecnie to około dwa przecinek dziewięć miliona klientów mobilnych. Inwestycje w cyfrowe procesy obsługi klienta dają przewagę konkurencyjną i niższe koszty operacyjne. Santander ma silną pozycję rynkową i jest, jaką, jest marką międzynarodową. Jeden z trzech największych banków w Polsce pod względem aktywów. Przynależność do grupy Santander, dostęp do know-how, kapitału i technologii. Mimo że grupa Santander sprzedała czterdzieści dziewięć procent udziałów Erste Group, nadal pozostaje strategicznym partnerem. trzynaście procent udziałów to całkiem dużo. A globalne know-how i lokalne dopasowanie zapewniają elastyczność strategiczną. Potencjał wzrostu i ekspansji rynkowej. Kredyty plus osiem procent, depozyty plus trzynaście procent, jeżeli porównujemy sobie dwa tysiące dwudziesty piąty do dwudziesty czwarty, stabilny, organiczny wzrost. Wiecie, nie ma szału, ale cały czas stabilnie i do przodu. Rosnący sektor M S P i zwiększony udział w finansowaniu firm. Możliwa dalsza ekspansja przez nowego partnera Erste Group, dostęp do nowych rynków i synergii. Bank rośnie szybciej niż średnia rynkowa w wielu kluczowych segmentach. To też powinno Wam dać do myślenia. Co do wspomnianej dywidendy, Santander od lat dzieli się zyskiem z akcjonariuszami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wypłacono osiem przecinek sześćdziesiąt trzy złotego dywidendy na akcję. To było okolice sześć przecinek siedem procent stopy zwrotu przy ówczesnym kursie. Polityka dywidendowa banku zakłada regularne wypłaty, nawet przy rezerwach frankowych. Przede wszystkim jest to dobra opcja dla inwestorów długoterminowych szukających dochodu pasywnego. Relatywnie niska wycena. Potencjał do wzrostu cen akcji. Santander cze-, często jest niedowartościowany względem konkurencji, na przykład mBanku czy P K O. To może oznaczać potencjał do wzrostu kursu akcji, gdy rynek doceni wartość fundamentalną. Może być to dobry moment wejścia dla inwestorów, dla których ważne jest value lub dla inwestorów dywidendowych. Co do ryzyka, to warto o nich pamiętać. Nadal ciąży bankowi ryzyko prawne związane z kredytami frankowymi, choć rezerwy są sukcesywnie tworzone.
Możliwa presja ze strony konkurencji i otoczenia regulującego, na przykład K N F-y, R P P. Zmiana struktury właścicielskiej. Jak już wspomnieliśmy, wejście Erste może wpłynąć na strategię. Choć ja cały czas uważam, że jest to bardzo duża szansa. Oczywiście szansa na plus, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Dzięki wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapy w górę, zasubskrybowania kanału, abyście nie ominęli kolejnych filmików, które mogą zmienić Wasze życie o sto osiemdziesiąt stopni. Zostawcie też komentarz dla zasięgu i pamiętajcie, uwagi zawsze mile widziane. A szczególnie informacje o perełkach z G P W, o których jeszcze nikt szerzej nie słyszał. Życzę Wam udanej reszty dnia, trzymajcie się ciepło, cześć, see ya!